Dawno, dawno temu żył Indianin imieniem Pan Piotr.
Nie, nie, to nie ta bajka.
Aha. Dawno, dawno temu żył Indianin swędzący pośladek. Pewnego dnia poszedł na polowanie na niedźwiedzia. Nagle zobaczył ciemne chmury oznaczające niebezpieczeństwo, burzę. Stała się rzecz niezwykła. Spadło tak dużo deszczu, że do lasu wpłynął wieloryb bugi. Kiedy swędzącemu pośladkowi udało się wyjść z tonącego lasu na wielorybie bugi, napadł go wróg. Chciał on wojny, bo mu się nudziło. Niechcący strzelił do bizona. Wyleciały z niego dwa ogniste ptaki, które zdenerwowały się na zabójcę bizona i go pokonały. Swędzący pośladek mógł wrócić do domu z mięsem bizona. Dotarł, gdy zachodziło słońce. Oto koniec tej śmiesznej i przerażającej historii.
P S. Bardzo lubimy pana Piotra.